No siemaneczko, dzisiaj będzie nocny film po deszczu. Zobaczcie, jak wyglądają bananki Montbeliardi. Tutaj mały lasek. Fajosko wygląda tak po ciemku. No wiadomo, że tam telefon tego nie oddaje, ale tutaj mamy Dajao. I tutaj na przykład Kanaryjczyk i Musa Czarny Heniek. Zarypiście wyglądają te kropelki, prawda? Zobaczcie, ślicznie, nie? O, tu kolejne. Błyszczą się normalnie jak perełki. Mały lasek. O, a tu jest ten ładniaczek, czyli Hajaraj. Zobaczcie, jak wygląda zarąbiście. Ta woda spływa. Idziemy teraz na rabatkę kannową. Tu mamy kannę żółtą. Coś zaczyna tu bardzo mocno pachnąć. Domyślacie się pewnie co. Oczywiście to żółte brugmansje, zaraz do nich przejdziemy. Ale tak wyglądają kanny nocą. O, tu mamy na przykład taką melonową. Tak jak fajnie wygląda. Tu jakaś śliczna pomarańczowa. Wszystko takie trochę przyklapnięte, bo ten deszcz. Ale nie wszystkie, zobaczcie, ta na przykład prezentuje się bardzo ładnie. No i tu mamy Kleopatrę, na przykład tutaj jest calutka w kolorze żółtym. Tutaj jakaś śliczność, zobaczcie, też Kleopatra. No i tutaj generał Eisenhower. Kleopatry, zobaczcie, zaczynają szaleć tutaj z tymi. Zresztą tu na przykład jest Kleopatra, ale cała czerwona. Taki to akurat się trafił osobnik. Ale to ona raz jest żółto-czerwona, raz czerwona, raz cała żółta. Bardzo fajna roślinka. I teraz zobaczcie. Jest moc, nie? Jaki tu jest zapach, wyobraźcie sobie, to jest nie do opisania. Tyle kwiatów. Zarąbiście wyglądają. Powiem wam, że nigdy takiego nocnego filmu nie nagrywałem. Oto mamy brugmansję białą. Tam była żółta. No i tu znowu żółta. Zobaczcie, ile tego jest. Aż grubo. Kwiat na kwiecie. Kwiatem pogania. Tu mamy Xanthosoma sagittifolium.
Tutaj kolejna brugmansja różowa. Proszę bardzo. Niech się koleżanka pokaże tu ładnie do kamery. Tutaj mamy, tu mamy kremową brugmansję. Podwójna albo potrójna nawet powinna być. Też piękna. Tu wam pokażę teraz kozaka. Widzieliście? Raz, dwa, trzy. Śliczna. No i zaraz będą kolejne. Tu, tam. No i tu mamy zwykłą eskulentę. Hibiskus wieczorową porą, też w deszczyku. Prześlicznie wygląda. Tutaj mamy Blackstema. Coś pięknego. Tak wieczorkiem sobie pospacerować. Tu muselki. Jedna, druga. Tam w oddali trzecia. No i tu mój mega wielki Maureli. No wiadomo, że no nie oświetlę go całego. Musiał podejść może trochę bliżej. Będzie lepiej widać, ale no nie sięgnę do góry jego liści. A tutaj obok Sikkimensis Red Tiger. Powiem wam, że pocisnął w tym roku. No on jest taki jak Maureli prawie. No i tu dzieciaczków ma troszkę. Ze trzy takie większe i coś tam jeszcze wyłazi. O! Reddaka jak zaczęła ładnie rosnąć, jak się tylko chłodniej trochę zrobiło. Zobaczcie, jakiego liściora puściła. Pięknego. Tutaj lima Aidę. Lima Aidę w gruncie. Ładne liściorki też puszcza duże. Tutaj jakieś maluchy. O, tu kolejny Basio. Tu jest Basio. Też ładny, duży urósł. Tutaj kolejny Sikkimensis. No i Maurelasek. Maurelasek dwulatek. Nie, to jest trzylatek. Tamten mój największy jest czterolatek. No i palemka. Trochę Carpus fortunei w deszczu wieczorową porą. No i zobaczcie cykasika. Cykasiki mi w tym roku bardzo ładnie urosły. Obydwa puściły liściorki świeże. No i tutaj sobie stoją w doniczkach po prostu przy palmie. Wrócimy się jeszcze. Jeszcze wam pokażę. Przepraszam, że chwilę nic nie widać. Wrócimy na jedną rabatkę. Pójdziemy sobie, zobaczymy, jak kwitnie makroriza. O, tu wam pokażę jeszcze lantanę. Bajeczka, nie? Zobaczcie, jak ona kwitnie ładnie.
No i tutaj moje przecudne brugmansje. Hortensja. Też jest moc. Ale dobra. Idziemy dalej. Idziemy dalej, idziemy dalej. I tu jest kalidora. Zobaczcie, jak fajnie kalidora się błyszczy. No i tutaj basioczek gruntowy, cała kępka. O, też zobaczcie, jakie liściory to popuszczało. Przez te ostatnie 2 tygodnie, co było tak deszcz i ciepło. O, bardzo ładnie porósł. No i to jest moja makroriza, gdzie się wszyscy upierają, że to jest kalidora. Ja już nie wiem, naprawdę. Zobaczcie do ręki, jaki jest liścior. No ten liścior ma z 80 cm. Ale zdziwiony jestem, bo zaczął puszczać dużego liścia, mimo tego, że puszcza kwiaciory. Już wam kwiaciorka pokazuję w środku. O, ładny, prawda? Pyłeczek się tutaj sypie. No dobra. Idziemy jeszcze tylko do gunerki. O, jest i ona. Gunerka manikata. Wieczorową porą. Zaglądniemy sobie do serduszka. Jakie ładne jest. No i szyszunia z nasionkami. Też bardzo okazała. O, a tu wam pokażę jeszcze tego musa Rumunia. No zobaczymy, co z tego będzie. Powiem wam, że już ma kurczę z 1,5 metra. Tu widzę, że zaczyna nawet coś wyłazić. No ale ten zostaje osobnik w gruncie. O, nawet taki osobnik przyszedł tutaj. Parcie na szkło ma. Gigantea. Zobaczcie, jakie ma wielkie liściory. No ona bardzo ładnie w tym roku tutaj zasuwa. No to jeszcze rącznika wam pokażę. Jak też ślicznie wygląda w nocnym świetle. O, zobaczcie tego liściora. No jest naprawdę śliczny, nie? Czerwoniutki. Ciekawe, jak wygląda tarcza perska. O, bardzo ładnie, prawda? Ten różowy kolorek. Coś pięknego. No i wbijamy się tutaj dalej. O, tutaj moje największe basioki, najstarsze. Pierwsze były w gruncie. Ładnie rosną. Zobaczcie, jak się tu dostanę. Chwileczkę. Chcę wam pokazać, jaka noga.
No, dwoma rękoma nie obejmę. Naprawdę. Fajnie sobie tutaj rosną. No i fuksja. Fuksja, która zimuje w gruncie. Odporna na mróz. Ona sobie wymarza, że tak powiem, ta górna część i na wiosnę odbija. I wygląda bardzo ślicznie. O, a tam kot poluje. No dobra, to będę kończył. Kanny tutaj jeszcze jakieś rosną. Musafolia. No, także miły wieczorny spacerek. I zaraz zakończymy tym pięknym hibiskusem. Trzymajcie się na razie. Cześć, miłego wieczoru.